Skok pewności Fej. Następnego ranka po odważnej nocy spędzonej w lesie, Fej, łania, wbiegła na polanę z błyskiem w oku. Poczuła się inaczej lżejsza, jakby jej kopyta ledwo dotykały ziemi. Dzień dobry wszystkim, zawołała, a jej głos brzmiał czysto i radośnie. Squeaky mrugnęła. Wow, ktoś ma dobry humor. Luna zleciała ze swojego miejsca. Ta, świecisz jaśniej niż księżyc. Remi uśmiechnął się szeroko. Zjadłaś więcej jagód na śniadanie? Fej się roześmiała. Nie, po prostu. Już się tak nie boję. Czuję, że mogę robić rzeczy, o których nigdy bym nie pomyślała. Muszla Toby'ego zamigotała na zielono, to zachęta. Więc może dziś jest idealny dzień, żeby spróbować czegoś nowego. Przyjaciele ruszyli w stronę łąki, gdzie wysokie skały wznosiły się niczym wieże nad trawą. Często bawili się wokół nich, ale najwyższy z nich, zwany Highstone, był znany z tego, że trudno się wspiąć. Poścignę się na szczyt! Krzyknął Squeaky, pędząc przed siebie. Remi ruszyła za nią, a Luna z łatwością wzbiła się ponad nich. Toby podążał swoim równym krokiem, uśmiechając się jak zawsze. Fej truchtem szła tuż za nią, ale kiedy dotarła do podnóża Highstone, nogi jej drżały. Skała górowała nad wszystkim, a jej powierzchnia była usiana półkami skalnymi i mchem. Ja nie wiem, czy dam radę, wyszeptała. Toby stanął obok niej. Pamiętasz zeszłą noc? Myślałaś, że ciemność jest przerażająca, ale odkryłaś jej piękno. Może Highstone jest taki sam, wygląda przerażająco, ale kiedy zaczniesz, możesz spojrzeć na niego inaczej. Fej spojrzała w górę. Jej przyjaciele byli już w połowie drogi na szczyt, wiwatując i machając. Jej serce waliło, ale przypomniała sobie słowa Toby'ego. Pomaganie to próba, a nie bycie idealnym. Spróbuję, wyszeptała. Powoli Fej postawiła jedno kopyto na skale, potem drugie. Początkowo się poślizgnęła, ale Toby ją poprowadził. Krok po kroku poczuj kamień pod sobą. Wspinała się wyżej, a jej pewność siebie rosła. Wiatr muskał jej futro, niosąc z dołu zapach polnych kwiatów. W połowie drogi zatrzymała się. Jest tak daleko. Świetnie ci idzie, powiedział łagodnie Toby. Nie patrz, jak nisko możesz spaść, spójrz, jak daleko zaszłaś. Fej wzięła głęboki oddech, uniosła brodę i zrobiła kolejny krok. I kolejny. W końcu zdecydowanym krokiem dotarła na szczyt. Jej przyjaciele wiwatowali, a ich głosy niosły się echem po łące. Udało ci się, pisnął Squeaky. Remi tupnął łapami. Wspinacz roku, Luna krążyła w górze. Z gracją jak spadająca gwiazda.
Serce Faye rosło. Spojrzała ze szczytu Highstone, gdzie łąka rozciągała się szeroko i pięknie, rzeka lśniła w słońcu, a las ciągnął się bez końca. To są niesamowite, wyszeptała. Muszla Toby'ego lśniła ciepłym złotem dumą. Widzisz, świat wygląda inaczej, kiedy wierzysz w siebie. Grupa siedziała razem na szczycie, rozkoszując się widokiem. Faye czuła się wyższa niż kiedykolwiek wcześniej. Nie tylko z powodu skały, ale dlatego, że sama się na nią wspięła. Kiedy w końcu zeszli, Faye szła z wysoko uniesioną głową, lekkimi i pewnymi siebie krokami. Może następnym razem, powiedziała z figlarnym uśmiechem, pobiegnę z wami na szczyt. Jej przyjaciółki się śmiały, ale wiedziały, że mówiła poważnie. Tego dnia Faye nauczyła się kolejnej mądrości w Harmony Hollow, że odwaga rośnie za każdym razem, gdy stawiasz czoła swoim lękom, a z przyjaciółmi u boku możesz wspiąć się wyżej niż kiedykolwiek marzyłaś. Faye prowadzi. Pewnego słonecznego poranka przyjaciele zebrali się na polanie, rozmawiając o tym, gdzie spędzić dzień. Chodźmy do krzaków jagód nad rzeką, zasugerowała Squeaky, drgając ogonem. Nie, do wydrążonego pnia przy łące, sprzeciwił się Remi. Idealnie nadaje się do zabawy w chowanego. Chciałabym zacienione klify, dodała cicho Luna. Wiatr jest tam cudowny. Toby słuchał ich wszystkich, a jego skorupa lśniła bladym srebrem zamyślenie. Potem zwrócił się do Faye. A ty, Faye? Dokąd chciałabyś dziś pójść? Faye zamarła. Nie była przyzwyczajona do wybierania za wszystkich. Och, nie wiem. Zazwyczaj po prostu podążam. Toby uśmiechnął się. Może dzisiaj ty poprowadzisz. Pójdziemy tam, gdzie nas poprowadzisz. Pozostali kiwnęli głowami z zapałem. Prowadzić? Wyszeptała Faye, nerwowo poruszając uszami. Ale co jeśli dokonam złego wyboru? Nie można wybrać źle, kiedy jest się z przyjaciółmi, powiedział ciepło Toby. Faye zastanowiła się. Potem jego oczy rozbłysły. Chciałabym zbadać ścieżkę dzikich kwiatów. Widziałam ją wczoraj, ale nie miałam odwagi iść sama. Idealnie, zawołała Squeaky. Prowadź! Więc z mieszaniną ekscytacji i zdenerwowania Faye wyszła naprzód. Jej kopyta cicho stukały o kamienie, gdy prowadziła przyjaciół w stronę nieznanej ścieżki. Ścieżka dzikich kwiatów wiła się między wysokimi kwiatami w najróżniejszych kolorach. Motyle fruwały nad głowami, a pszczoły leniwie brzęczały z płatka na płatek. Pięknie, westchnęła Luna, muskając skrzydłem fioletowy kwiat. Dobry wybór, Faye. Remi przyznał, żując opadłą jagodę, którą znalazł po drodze.
Squeaky radośnie skakał dookoła. Nigdy tu wcześniej nie byłem. Serce Fej podskoczyło. Może jednak przewodzenie nie było takie straszne. Ale wkrótce ścieżka stała się węższa, a upadła gałąź zablokowała im drogę. O nie, powiedziała Fej. Może powinniśmy zawrócić. Remi przechylił głowę. Założę się, że możemy obejść dookoła. Squeaky pisnął. Albo wspiąć się na górę. Luna zatrzepotała nad nimi. Albo przelecieć. Fej zawahała się. Była liderką, co powinna zrobić? Nogi lekko jej drżały. Toby podszedł bliżej. Jego skorupa zaświeciła na zielono zachęta. Nie spiesz się, Fej. Przewodzenie nie oznacza posiadania wszystkich odpowiedzi. Oznacza słuchanie i wybieranie drogi naprzód. Fej wzięła głęboki oddech. Dobra, chodźmy dookoła. W ten sposób wszyscy będą mogli trzymać się razem. Przyjaciele zgodzili się i razem ostrożnie okrążyli powaloną gałąź, aż ścieżka znów się otworzyła. W końcu szlak kończył się na ukrytej polanie pełnej złotych kwiatów, kołyszących się w słońcu. Przepływał przez nią lśniący strumień, a ważki śmigały nad wodą. Przyjaciele zamarli. To niesamowite, wyszeptała Luna. To jak sekretny ogród, powiedział Remi. Squeaky podskoczyła podekscytowana. Nigdy bym tego nie znalazła bez ciebie, Fej. Fej stała wyprostowana. Jej piegi lśniły w słońcu. Po raz pierwszy poczuła dreszczyk emocji związany z dowodzeniem nie dlatego, że wszystko poszło idealnie, ale dlatego, że z troską prowadziła przyjaciół. Tego wieczoru, gdy odpoczywali pod gwiazdami, Fej zwinęła się w kłębek obok Toby'ego. Tak bardzo bałam się, że coś schrzanię, przyznała cicho. Ale dowodzenie było cudowne. Skorupa Toby'ego rozbłysła złotem dumą. Bo przewodziłeś z dobrocią i troską. To najprawdziwszy rodzaj przywódcy, jaki istnieje. Fej zamknęła oczy i uśmiechnęła się. Wiedziała teraz, że potrafi nie tylko podążać, ale i przewodzić. Od tamtego dnia, ilekroć przyjaciele planowali przygodę, Fej czasami wysuwała się do przodu i mówiła: tym razem ja poprowadzę. A Harmony Hollow nabierała jeszcze większej pewności siebie. Fej i nieśmiały Jeż. Pewnego jasnego poranka przyjaciele bawili się w pobliżu wysokich trzcin nad stawem, gdy piskliwy nagle pisnął: Patrzcie, ktoś się chowa w trawie! Wszyscy odwrócili się i zobaczyli małego jeża, który nerwowo wyjrzał zza krzaków. Jego kolce nastroszyły się, gdy schował się w cieniu. Witaj, zawołał delikatnie Toby. Nie zrobimy ci krzywdy. Jeż powoli ruszył naprzód, marszcząc nosek. Ja Ja jestem Henry, wymamrotał ledwie szeptem. Miło mi cię poznać, Henry, zaćwierkał piskliwy, podskakując do przodu, tylko po to, by Henry zaskomlał i zwinął się w ciasną kulkę. Och, wyszeptała cicho Luna, jest nieśmiały. Remi podrapał się po głowie. Nieśmiały? Ale my jesteśmy przyjacielscy. Fej zrobiła krok naprzód, czując, jak serce ją ściska. Pamiętała noce, kiedy cienie ją przerażały i dzień, w którym myślała, że nigdy nie dotrze na szczyt Highstone. Wiedziała, co to znaczy się bać. Cześć, Henry, powiedziała cicho, pochylając głowę, by spojrzeć mu w oczy. Też kiedyś byłam nieśmiała. Chciałbyś zostać z nami na chwilę? Henry wyjrzał z pomiędzy swoich pleców. Może, ale nie jestem zbyt dobry w zabawie z innymi. Więc zacznijmy od małych kroków, zasugerowała Fej. Nie musisz robić niczego wielkiego. Zaprosiła go, by szedł obok niej, gdy przyjaciele eksplorowali łąkę. Henry powoli przestępował z nogi na nogę, trzymając się blisko boku Fej. Kiedy inni głośno się śmiali lub pędzili naprzód, napinał się, ale za każdym razem Fej mówiła cicho, zapewniając go, że wszystko w porządku. Wkrótce dotarli do kępy stokrotek. Zagrajmy w cichą grę, powiedziała Fej. Każdy z nas znajdzie najpiękniejszy kwiat i go pokaże. Squeaky pobiegł, by znaleźć jaskrawo-żółty kwiat. Remi wrócił z czerwoną koniczyną zatkniętą za ucho. Luna delikatnie niosła dzwonek w skrzydłach. Henry zawahał się. Nie wiem, który wybrać. W porządku, powiedziała Fej. Nie ma złego wyboru. Po prostu wybierz ten, który wywoła uśmiech na twojej twarzy. Henry powoli zerwał maleńką białą stokrotkę. Ta jest mała jak ja. Oczy Fej zabłysły. Jest idealna. Pozostali radośnie skinęli głowami, a kręgosłupy Henry'ego złagodniały, gdy dumnie trzymał kwiat. Pobudzony Henry poszedł za nimi do strumienia. Przyjaciele na zmianę puszczali kaczki po wodzie. Twoja kolej, Henry, zawołał Remi. Henry zmarszczył brwi. Nie sądzę, żebym dała radę. Fej stanęła obok niego. Myślałam, że nie dam rady wspiąć się na Highstone, ale Toby pokazał mi, żebym próbowała pokonywać kolejne stopnie. Chcesz, żebym ci pokazała? Henry skinął głową. Fej podniosła gładki kamień, pokazała mu, jak go trzymać płasko i delikatnie rzuciła tak, że podskoczył raz, zanim zatonął. Henry poszedł w jej ślady, a jego kamień wpadł prosto do wody. Westchnął. Nie jestem dobry. Ale Fej pokręciła głową. Próbowałaś to najważniejsze. Chcesz spróbować jeszcze raz? Henry podniósł kolejny kamień. Tym razem podskoczył raz, zanim zatonął. Jego oczy rozbłysły. Udało mi się.
Wszyscy wiwatowali, a Henry po raz pierwszy tego dnia promieniał. Gdy słońce zachodziło, przyjaciele odpoczywali na polanie. Henry zwinął się w kłębek obok Faye, patrząc w niebo. Dziękuję, wyszeptał. Bałam się poznawać nowych przyjaciół, ale ty mi to ułatwiłeś. Serce Faye rozgorzało z dumy. Też się kiedyś bałam, ale Toby i reszta mi pomogli. Teraz moja kolej, żeby pomóc tobie. Niedaleko skorupa Toby'ego lśniła złotem radością. Nic nie powiedział, ale jego uśmiech powiedział Faye, że jest z niej dumny. Od tamtej pory Henry coraz częściej dołączał do grupy. Nadal czasami zwijał się w kłębek, gdy było zbyt głośno, ale dzięki delikatnemu przewodnictwu Faye nauczył się, że nieśmiałość nie oznacza wykluczenia. Faye odkryła, że pomaganie komuś w odnalezieniu odwagi jest równie magiczne jak odnalezienie własnej.